Co? Chuj daleko. Tu jest, tu są górki chyba, nie? Tu gdzie żółty marker kładę. I tutaj też. Można by za tym budynkiem się skytrać, a potem... Nie wiem.
Nie, pieszo, chodźcie pieszo, kurwa, proszę.
Gówno. Czekajcie na mnie.
Zginiemy przez ten samochód, kurwa.
Na pokładzie.
Nikt nas nie widzi, a my hałasujemy autem. Po chuj to ja nie wiem zupełnie.
Jak będziemy biegli, to...
Tak, my jedziemy na otwarty, na otwarty teren. Wszyscy będą wiedzieli, że tam jesteśmy.
Nie.
Zajebista taktyka. No i, i co? Cudowny. Budynki dwa po lewej jedynie.
Tutaj?
Po lewej. Ja już jestem w strefie.
Tu coś jest.
No wiem, ale co zrobisz? Gdzie teraz wysiądziesz? Tu wysiądziemy?
Nie.
No nie, gdzie my jedziemy teraz zupełnie, nie? No te budynki. Kurwa.
Tam?
No zaraz zginiemy przez to, że jeździmy w kółko.
Tutaj.
No zajebiście, nie, no tutaj.
Sorki. Sujaca.
Luneta czwórka i ósemka tutaj, jakby ktoś chciał. To było tak nieodpowiedzialne, że ja dowodzę następnym razem.
O kurwa, to możemy kurwa wysadzić się samolot.
Tak, żeście dowiedzieli, że kurwa jest dobrze, wszyscy żyją. No nie, spoko. Coś już mam, wystarczy mi to co mam. Jak ktoś ma jakieś medyki?
Bandaż tylko.
Czy ty jesteś tutaj? Okej. Dzięki.
Są w tym budynku. Mhm. trzysta.
Strefa. Strefa.
Siema lewą.
Jeden zabity, drugi za kamieniem.
Dwóch zostało, nie wiadomo gdzie.
Gdzieś za strefą chyba. <laughs> Tak to się robi, kurwa. Zaraz mnie przeproście. <laughs>